Aptekarze idą do sądu, LPG drożeje, a także dane o produkcji przemysłowej poruszyły wszystkich, nawet premiera rządu Donalda Tuska. Dzień dobry, minęła właśnie godzina 9, jest wtorek, 26 listopada. Zaczynamy poranny przegląd prasy i portali internetowych Infor.pl. Dorota Mandes, zaczynajmy. A zaczynamy od Dziennika Gazety Prawnej, bo tutaj o tym, że aptekarze mają dość czekania na działania rządu i idą do sądu. Sprawa dotyczy pozwu zbiorowego o ustalenie odpowiedzialności Skarbu Państwa za szkody poniesione przez nich w związku z apteką dla aptekarza 2.0. To pierwsza taka zdecydowana odpowiedź rodzimych aptekarzy na uchwalone w ubiegłym roku prawo, które pozbawia ich możliwości swobodnego dysponowania swoim majątkiem. Prawo to zakłada, że aby sprzedać swoją sieć, trzeba ją podzielić na Małe części liczące nie więcej niż 4 placówki, a kupującym może być tylko farmaceuta, co drastycznie zawęża krąg potencjalnych nabywców. Wypłata odszkodowań może być poważnym wyzwaniem dla budżetu państwa, bo według Związku Pracodawców Aptecznych łączne straty przedsiębiorców związane z tym prawem sięgają aż 11 miliardów złotych. Rozwiązanie tego problemu zapowiadali przedstawiciele rządzącej koalicji, jednak wbrew obietnicom minister zdrowia Izabeli Leszczyny nie ruszyły jeszcze prace nad nowelizacją. To okładka Dziennika Gazety Prawnej. Tutaj również o tym, że Ministerstwo Szkolnictwa Wyższego i Nauki również prowadzi porządki po aferze Collegium Humanum. Co 3 lata każda uczelnia niepubliczna będzie musiała wnioskować do ministra nauki o ponowny wpis do ewidencji szkół wyższych. Obecnie jest taki wpis dożywotnio. Projekt zawiera też inne propozycje, określa m.in. minimalną kwotę stypendium socjalnego 1000 zł, wprowadza ulgi i zapomogi dla doktorantów oraz ogranicza nauczycielom akademickim możliwość podejmowania pracy na umowie zlecenia na innych uczelniach, co z pewnością nauczycielom akademickim się nie spodoba. To Dziennik Gazeta Prawna, a okładka Rzeczpospolitej o tym, że ceny LPG poszły skokowo w górę i jest to związane z tym, że 20 grudnia zaczną obowiązywać sankcje na LPG sprowadzany z Rosji, będącej do niedawna jego głównym dostawcą z prawie połową udziału w imporcie. A LPG w Polsce to potężny rynek. Liczba napędzanych nim samochodów przekracza 2,5 miliona. Mają one rekordowy w skali UE blisko 13% udział w całym parku aut. Zdaniem Macieja Prośniewskiego, dyrektora branżowego portalu Gazeo.pl, gwałtownych i drastycznych zmian nie należy się spodziewać, gdyż rynek LPG przygotowuje się do tego od 2 lat. Według ekspertów rynku paliw autogaz dalej powinien pozostać konkurencyjny, utrzymując się na poziomie około połowy ceny benzyny. Rocznie w Polsce rejestruje się około 120 tysięcy aut na LPG. To artykuł z czołówki Rzeczpospolitej. Tutaj również pierwszy sondaż po ogłoszeniu wczoraj kandydatów na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i badanie IBRiS. Wyniki tego badania: Rafał Trzaskowski w drugiej turze mógłby liczyć na 49,7% poparcia, a Karol Nawrocki na 26,2% poparcia, ale to początek kampanii, jak przypomina Rzeczpospolita, 10 lat temu w 2014 roku sytuacja była bardzo podobna, bo Bronisław Komorowski zyskiwał w sondażach poparcie rzędu 56%, a Andrzej Duda 17%. I jak wiemy, wygrał Andrzej Duda, także wszystko się jeszcze może zdarzyć. Ignacy Morawski w Pulsie Biznesu komentuje wczorajsze dane.
Dane o produkcji, które poruszyły nawet premiera Donalda Tuska, napisał on na portalu X. Tak, wreszcie w październiku według prognoz analityków produkcja miała wzrosnąć o 1,8%, a tymczasem mamy 4,7%. I to mimo pogarszającej się wciąż sytuacji u naszych zachodnich sąsiadów. A Ignacy Morawski odpowiada premierowi tak, warto spojrzeć na te dane z odpowiednim dystansem. Uśredniona dynamika produkcji przetwórczej w Polsce wynosi wciąż około 1% rok do roku. Dane wykazują się dużą zmiennością z miesiąca na miesiąc, więc sam październik trudno traktować jako jakiś przełom. Indeksy nastrojów w Polsce i strefie euro są na niskich poziomach. Sytuacja na rynkach surowcowych nie wskazuje na jakieś zauważalne ożywienie popytu na towary na świecie. Ale wszystko jest kwestią punktu odniesienia. Na tle innych europejskich krajów produkcja w Polsce wygląda nieźle, bo średnia dynamika produkcji w Unii Europejskiej ostatnio wynosiła minus 1% rok do roku. Na razie te przeciwności nie wykoleiły polskiej produkcji, konkluduje optymistycznie. Jest więc możliwe, że gdy przyjdzie cykliczne ożywienie, dynamika produkcji w Polsce będzie mogła wrócić w okolice 5%. To Puls Biznesu. Tu na okładce temat, który jest również w Gazecie Wyborczej, bo chodzi o wybory w Rumunii. Tutaj Călin Georgescu wygrał pierwszą turę wyborów prezydenckich. Jeśli zwycięży w drugiej, o czym pisze i Puls Biznesu, i Wyborcza, to nastąpi dramatyczny zwrot w polityce zagranicznej tego kraju. Może to dotknąć również Ukrainę czy Polskę. A na koniec w Gazecie Wyborczej o czytelnictwie. Czy to kobiety napędzają czytelnictwo? W dorocznym raporcie z badań czytelnictwa przygotowanym przez Bibliotekę Narodową znajdujemy informację, że kobiety częściej czytają książki niż mężczyźni, odpowiednio 50 i 36%. Kobiety czytają częściej, najczęściej są to młode kobiety w wieku od 15 do 24 lat, czyta aż 55% ankietowanych i 54% w wieku 25-39, a według danych Eurostatu unijne czytelnictwo wynosi 52,8%. Najwięcej czytają w Luksemburgu, Danii i Estonii, najmniej w Rumunii i na Cyprze, a Polska zajęła w tej statystyce 13. miejsce. W badaniu Biblioteki Narodowej czytelnictwo wzrosło z 34 do 43%, osiągając najwyższy odsetek od ponad dekady. Dotyczy to głównie poradników. Jak pisze Gazeta Wyborcza, na listach bestsellerów od ponad roku utrzymuje się kilka poradników mających pomóc nam poradzić sobie na przykład z nadmiernym spożyciem cukru czy brakiem sukcesów zawodowych. Nawyki czytelnicze kształtowane są w dzieciństwie. To kultura w Gazecie Wyborczej. I na dzisiaj to już wszystko. Ja się żegnam, dziękuję bardzo, życzę Państwu dobrego wtorku. Do widzenia.